Właśnie rozpocząłem nagrywanie.
Ach, kurwa, co żeśmy uczynili?
Samo dobro.
Tak?
Tak.
Żebym się nie zestrał przez przypadek, nie?
Mm. Ile jest strojów, o ja pierdzielę. Czyli mody działają. Dobra, ja nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale ja sam monitor lekko przybliżę do ryja. Dobra. Łukasz, to co, lecimy?
B? <laughs>
B? B?
Ja pierdolę już.
Pierwsza gra z modami. Ciekawe, jak wyjdzie. O!
O!
Ej! Metal Pipe nie działa.
Nie ma latarek, ja nie idę nigdzie więcej.
Ale chodzimy razem.
A jak będzie gdzieś ciemno? Tak, teraz trzeba.
Chyba że później sobie kupimy walkie-talkie.
E!
O!
To ty, kurwa, się wystraszyłem. Ja pierdolę. Byliśmy?
Nie, tu nas nie było. Jezus Maria. Jest za ciemno. Idź pierwszy.
Boże. Dobra, idziemy, chodź.
I tak, w sobotę więcej modów.
No.
Został tylko ten silnik do wzięcia.
Tak.
Chyba że jeszcze gdzieś próbujemy iść.
Nie. Już mi wystarczy.
A tam... Ej, tam nie byliśmy, chodź tu. Bierz silnik i spieprzaj.
Tam byliśmy. No, zobaczymy. <laughs> Co?
Ej! Ojebałem system, ojebałem system.
Jak?
Wyszedłem.
Co?
No patrz, jestem obok ciebie. Bez robaka.
Aha.
Po prostu przytrzymałem E na, na tych drzwiach, bo ja szybko zauważyłem kątem oka tą małą dziurką i mówię, idę do nich i wycho- próbuję wyjść, zobaczę, co się stanie. I robak ze mnie zszedł. Te robaki nie mogą wychodzić poza ten, poza ten obszar.
Okej.
Dobra.
No to było dużo do zebrania.
No.
Ale jak ja wolno idę, <laughs> kurwa.
No, bo jesteś cały zarąbany silnikami. Ej, ale ten sprzedawca da nam pięćdziesiąt trzy procent tylko.
Czemu? Czemu?
No bo masz napisane, patrz, pięćdziesiąt trzy procent.
A czemu tak?
Nie wiem właśnie. Niektórzy mają siedemdziesiąt, jak później przyjeżdżasz, to masz siedemdziesiąt, a jak na przykład yy, przyjedziemy ostatniego dnia, to masz sto procent. Tyn, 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 tyn. Ej, Łukasz, trzymaj.
No i co?
To ma być safe, ja idę to sprawdzić. Mhm. To jest ogólnie woda.
Jak w Titaniku.
Okej. No. Obejmij mnie.
Co to?
Ło, wziąłem to.
Zobaczymy, jak to będzie.
O.
O, luz.
Hazard level D, to na luzie. Ocie, panie.
O, to jest tam.
Tu jest ten.
Jest ten.
Ale go nie wyciągamy na razie.
Tu więcej nie ma.
Nie, tam są drzwi.
Słyszałeś to? Słyszałeś to?
Nic nie słyszałem. Dobra, myślę, to był cień, Jezus Maria. Do drzwi czy...
Kurwa mać.
Łukasz. Dobra, zrobimy tak. Wezmę twoją latarkę. Biorę te rzeczy. I stąd spierdalam, bo skoro tam jest działko, to nic więcej nas tam już nie czeka. Mam nadzieję, że nie zdechnę.
Coś czujesz, nie dojdziesz.
Czemu?
A mam takie przeczucie, wiesz? Tak po prostu.
Eee, wiesz co, przeczucie mogło cię nie mylić.
Co tam było?
Twój kolega. <laughs>
A, ten czarny?
Tak.
Aha, byłbym chujem, jakbym kazał odlecieć statkowi?
Nie rób mi tego, błagam cię.
<laughs>
Serio? Mi napisało mi, proszę wrócić yy, siódma trzydzieści trzy, bo inaczej odleci.
No wiem, która godzina?
Szósta cztery.
No to zapierdalaj, nie? No i git, mamy dużo. W chuj mamy. Dobra, a...
sto dziewięćdziesiąt trzy.
Kurwa, ty, bo już jest późno. Bo zaraz chcę spać iść.
<laughs> Jestem Mario.
Dobra.
Luigi. Przygody Mario i Luigiego.
<laughs>
Lądujemy. Hazard.
Kurwa B. <laughs> No.
Czemu zawsze jak tu idziemy, to jest B?
Da.
Tu jest pajęczyna, tu będzie pająk. Tam byliśmy.
No tak. Kurwa mać.
Co, psychiatryk znowu?
O kurwa. Gdzie ta mina?
Tu jest mina.
O, to mina.
Tu jest ta mina.
A, uważaj. O.
Siema.
<laughs> Mario.
Mario.
O kurwa. Co się zrobił?
E, wentylacja jest otwarta.
Ja pierdolę! No i co teraz? O kurwa.
Nie wiem.
On tam jest.
Idziemy tam.
Czekaj.
To jest on?
Nie zbejtował się.
Tak, to jest on.
Oj, karamba. Tak.
Łukasz, czy ty też to słyszałeś?
Co?
Ja usłyszałem o karamba mówione twoi, twoim głosem.
Nie.
Tak.
Jak my chcemy stąd spierdolić, tak szczerze?
Tak jak przyszliśmy.
Chciałem go zbejtować trochę, ale... No... Ciężko, czekaj.
Próbować? Dobra, idę.
Kurwa, on tu biegnie, on tu biegnie, kurwa! Nie. A może...
Próbujemy. Słyszałem, jak biegnie. Nie ma go tam. Wiemy, że jak będziemy przechodzić bokiem obok tej pajęczyny, to nas nie sięgnie. Tu jest!
No jak jest tu, kurwa, przecież ja pierdolę.
Gotowy. Dobra, stój tu. Stój tu, jak coś to uciekniesz.
Przebiegnij.
Ech.
Przebiegnij rogiem.
O, kurwa. <laughs> Ja pierdolę, tragedia. Ej, czekaj, mam metal sheeta.
Gorzej będzie... Gorzej będzie ze śmieciami wracać.
No.
Jest śrubka. Tu nic nie ma.
Nie, tu nic nie ma.
To na dół. Do miny.
O, pełna mina. Coś tu biega.
Oho!
Oho, no nic. Ja nie, nie, nie rób tego. A tu nic nie ma, tak szczerze.
To czekaj, ja, ten, ja to już zostawię tutaj.
Ej, bo...
No.
Tu taki glutek jest.
To i... <laughs> To wychodzimy. Śmieci mamy.
Ach. Ja pójdę normalnie. Mario.
Luigi. It's me, Mario. Come here, Luigi.
<laughs> Zajebiste.
Jezu, ja ale bym się zesrał, jakbym cię zobaczył.
<laughs> Ja pierdolę. O kurwa. <laughs> Czekaj.
Naokoło trzeba zapieprzać, bo nam statek źle wylądował. Chyba że tędy przejdziemy.
A, wątpisz.
No, można.
Tak?
No, tędy.
A tu, tędy.
Przez skałę się prze przegryziemy. Ale ty biegniesz.
Zrobimy podkop pod murem.
Ale ty biegniesz śmiesznie. Gotowy? <laughs>
Ogień. A, tam trzeba przeskoczyć.
Tu są jakieś drzwi. Kolejne drzwi.
Drugie drzwi.
Psychiatryk. Coś słyszałem.
Nic nie ma. Co to było?
Też się zastanawiam.
Dobra, przyjdziemy tędy. Jak będziemy wracać, to weźmiemy to. O, krata piwa. O, śruba.
Chłopco, znajdujesz.
No, wracamy.
Czekaj.
Ja to odłożył, ja jestem cały zajebany. No, słyszałem to.
On mnie znienawidzi.
Powrót tak zwany. Ej, musimy świecić, bo...
Co? A wiesz, co jest najlepsze? Znalazłem dwie.
Super. Ty. Wróćmy może najpierw. A ty tu wracaliśmy? To było tu?
No.
No faktycznie, dobra, wiesz to?
Słyszysz to?
Ja pierdolę! Ja tam jest jeszcze pająk? Co to kurwa jest? A, kurwa! Jak ja mam tam przejść, kurwa?
Radź sobie jakoś.
Mhm.
Niech mu jeszcze mimik jakiś wyskoczy, błagam. Łukasz, nie w tę stronę.
Yy, o kurwa, naprawdę?
Ej. Dobra. <laughs>
Wziął trąbkę ze mnie i...
Jak się tu wracało? Ja sobie pierdolę. <laughs> Ja z tym nie wracam. Ja pierdolę. Koniec, koniec jest. Nie, idź stąd. Yy, masz. Weź to. No, ty nie żyjesz, ja to wiem. Nie mów.
Czyli mnie słyszy.
Ja pierdolę, ty jesteś drugi jeszcze, kurwa, co ty pierdolisz?
Skacz, Łukasz, skacz. I fire exit.
Fire exit, fire exit. Proszę, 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 proszę. Pierdolę to. Gdzie jest statek? Ja to spierdalam, nie ma opcji. <laughs> Ja pierdolę. Gdzie jest statek? Uff. Nie. To za dużo. Gdzie jest statek, kurwa? Jest ship. Kurwa. O, ja nie, pierdolę. To miała być taka spokojna, no kurwa ten. A, pierdolę, pierdolam stąd.
Drzwi zamyka jeszcze na wszelki wypadek, chowa się.
<laughs> Ja pierdolę. Nie wytrzymam zaraz, kurwa.
Siema, co tam?
A miało być tak spokojnie, kurwa.
Oh, nie wiem. Już wystarczy.
Ej, stary, mam pytanie tylko. Czy ty, jak ty powiedziałeś, że nie mów do mnie, wiem, że nie żyjesz. Czy ty słyszałeś mój głos?
Tak, Metal Pipe nie działa. I ja sobie myślę, kurwa, nie mów do mnie, bo nie żyjesz.
Serio?
<laughs> Tak.
<laughs>
Metal Pipe nie działa.
Bo ja się tam się skryłem. Ja myślałem, że jest tylko jeden ten potwór, to były dwa.
No.
I ja tak, wiesz, on tam biegnie, ten fiut mały biegnie, ten robaczek. Mówię, dobra, idź tam, ten przebiega, biegnie z tym robakiem. <laughs> Mówię, dobra, mogę iść. A z prawej strony słyszę tak, metal pipe nie działa. <laughs> Kurwa, nie mów do mnie, bo nie żyjesz, kurwa.
Cudowna gra.